Siemaneczko, z tej strony Bronczek, witam was dzisiaj w grze Farming Simulator 2015. Jest dzisiaj ze mną Miki, skaczący.
Cześć!
Cześć, cześć! Jest także kaskader.
Halo, halo!
Halo, halo, witam, dzień dobry, dzień dobry!
<laughs>
Dzisiaj, jak widzicie, trochę zielono nam się zrobiło na naszej farmie.
Zielono mi.
Mamy trochę John Deere'ów teraz, nasze gospodarstwo będzie zaopatrzone tylko w John Deere'y. Dzisiaj mamy plan trochę pojeździć po ściernisku, po rzepaku.
Tak.
Kaski już wybrał sobie John Deere'a, pojedzie z rozsiewaczem, rozsiać wapno, a ja z Mikim, czekaj Miki, bo ja biorę mojego John Deere'a, tego.
Dobrze.
A my z Mikim pojedziemy, kurwa, coś się tu buguje. A, wyrąbane, dobra. My z Mikim sobie pojedziemy po talerzówki. Miki, jedź dalej.
To po te, czy nie?
Dalej, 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 tam na prawo.
A po te niebieskie, jo?
No, ty niebieską bierzesz?
No nie, nie, no się pytam tylko, nie?
Ty bierzesz niebieską, a ja biorę tą mniejszą.
Jo, no dobra.
Czekaj, ja przejadę a dobra.
No dobra, dobra, dobra. <laughs> Ogólnie chciałem powiedzieć, że ten twój John Deere jest bardzo fajny, bo mod ręki ma, no po prostu...
A, biorę. No, fajny.
Podoba mi się.
Mi też bardzo.
Które pola jedziemy? Tak się spytam.
Pamiętasz tam ten rzepak?
Tak.
Okej.
<laughs> Poczekajcie oczywiście za mną.
No bo ty musisz napełnić, jo.
Kurde.
Co tam?
Sprawdzam bajery tego John Deere'a, wiesz co, bo chciałem włączyć ten, sobie bliźniaki.
No.
Ale nie mogę znaleźć, na jakim przycisku to się łączy. Na M i N.
MN?
Ale właśnie nie działa.
Ja mam na MN.
No mi nie działa właśnie. Kurde, bokiem lata strasznie.
No bo ciążnika pewnie nie masz.
A nie, nie przód, tylko tył bokiem mu lata.
A, słuchaj, nie wiem.
I ma nawet ten GPS-a.
Kierunki ma. A.
Kaski, ty już tam napełniłeś się?
Ja już jadę za wami.
Dobra. Bo ty pierwszy pojedziesz, nie?
No, to trzeba trochę zwolnić, żeby Kasnat wyprzedził.
Znaczy no... No ogólnie...
Dobra, na pełnej.
Ktoś do mnie dzwoni znowu.
No. <laughs>
Halo?
Halo, halo!
Co? Nie, nie, ja nie dzisiaj.
Kurde, jak ciśnie ostro.
No, mam złożone, ale na razie nie jeżdżę. Dzisiaj raczej nie, wiesz co, bo dziewczyna do mnie przychodzi.
Nie, to masz dziewczynę?
Dziewczyna do mnie przychodzi i raczej dzisiaj nie, jutro jak już. No, narabajo.
Kaski Professional Farmer.
To nie tu jest, czekaj.
Bronczek biznesmen.
<laughs> Bronczek Bismec.
Gdzie to było? To tu!
No to po prawo było.
No tak, tutaj, tutaj. No ogólnie o co mówię, że link do tego całego modpacku z tymi wszystkimi John Deere'ami. Tam jeszcze jest Combine, Holanda i parę innych rzeczy ważnych.
Oczywiście w opisie.
Dokładnie. Zapraszamy do pobierania.
Jasne, że tak. Kurde, fajna ta talerzówka.
Jo.
Kaski ty, dobra, to będziemy jakoś za kaskiem jechać w sumie.
No.
I tam zacznij sobie. Ty jesteś trochę szerszy chyba niż ja, nie?
No. Poczekaj, ja się muszę dobrze... Może wiesz co, może weź ty pierwszy, co?
Czemu?
No nie, jedź pierwszy, bo ja tutaj ten... Żeby za dużo trawy nie poniszczył, bo tak.
Aha, no jo. No dobra, to ja będę pierwszy, mi to tam wiesz.
Jedź, jedź, jedź.
Opuściłem?
Co? Tak, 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 luz, dawaj.
Ty, on nawet zjedzie szybko z tą talerzówką.
Zobaczę, jak mój pewnie będzie trochę zamulał.
Czemu? Za mały nie jest raczej.
Bo trochę... Wiem, ale mówię, że...
Nie, mój świetnie, świetnie sobie daje radę z tą talerzówką, naprawdę.
Zobacz na mnie.
Ej, czemu ja nie mogę bliźniaków włączyć?
<laughs> A może na numerycznej?
No właśnie sprawdzałem, nie da się. Ty czekaj! Kurwa.
A gdzie przełączyłeś?
No nie muszę G przełączać, bo mam odczepione teraz.
No nie wiem. No. Halogeny.
Dobra.
Trąbik.
Wyrąbane w to. Gdzieś się na pewno włącza, bo widać po kołach nawet, że ma. A skrypt na pewno ma, bo to jest akurat chyba jeden z lepszych, lepiej wykonanych John Deere'ów w tej paczce, ten co ja mam teraz.
Tak. No. Mi się podoba te kierunki z tyłu, taką fajnie odchodzą koło kabiny.
Moim zdaniem. No, one są właśnie do tego, że ma bliźniaki, nie?
Jak bliźniaki. No.
Czekaj, uważaj, bo ja...
Jakoś. A może kupuje się je osobno w ogóle, ty?
Nie, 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 nie ma w sklepie. Ja uważaj, bo ja podniosłem, nie?
No luz, luz.
No nie wiem jak to pojechać, kurde. Tu obniżę. No i ogólnie chciałem... Kurwa, że tak nie...
<laughs> A żeś tu zrobił, powiem ci.
Chciałem zacząć temat na temat gry z widzami.
O.
Bo mam zamiar coś takiego zorganizować. Raczej w tygodniu jakoś. Pod wieczór, żeby zagrać i nagrać coś. Większą akcję jakąś fajną.
Tak.
No i jakoś to tak będę organizował. Chciałem dzisiaj, no ale... No niestety, nie wypali dzisiaj.
No, dzisiaj Dzień Kobiet, pozdrawiamy wszystkie kobitki.
I tak pewnie żadna nie ogląda.
Ale wiesz co jest śmieszne troszeczkę? Jak założyłem te bliźniaki, nie?
No.
To jak robiłem ślady koła, to tylko pojedyncze są.
No tak, bo to raczej nie jest tak wykończone, nie?
Wiem, ale tak to śmiesznie wygląda, wiesz?
No szkoda, bo fajnie było, ale na pewno to zrobią, nie?
No to kwestia czasu pewnie.
Już i tak fajne mody wychodzą do tego, do...
Ale duże. Zauważ, że polskich modów, kurde, nie ten.
Jakieś 60 tam ten zbugowane.
Co ja nie podniosłem? Sorry.
Jedynie jakieś 60 zbugowane wychodzą, to tam masakra jest normalnie.
Ty, bo ja tu chciałem tak kaski mogłybyś raz przy razie jeździć potem, czy?
No okej, już
No fajnie by było, nie no.
Bo teraz jak my tu jedziemy? Dookoła, czy?
No raz dookoła możemy objechać, nie?
Bo ja tak nie wiem.
No potem raz przy razie będziemy się starać jeździć.
Weź ty jedź pierwszy, bo...
To odsuń się. Grubasie duży.
O, sorry. Bamber. <laughs>
<laughs> No, fajne, fajne sprzęcicha, naprawdę. I ogólnie jeszcze za zapowiedź jakichś filmików może.
Jo. Uuu.
Filmów nie let's play, nie jakichś tam dłuższych filmów, tylko po prostu filmów 3-4 minuty.
No uuu.
Jakieś, nie wiem, myślałem w ogóle, żeby odwzorowywać filmy z Reala w lesie, nie?
Polecam.
Na przykład ten film z ziemniaków, nie?
Jestem za.
Nagrać. Z kopania, to ekstremalne kopanie ziemniaków nagrać.
No. To po prostu by było boskie, nie?
No to... Sprawdzam, czy kurde aparat się nie wyłącza czasem. Bo on ma takie tendencje, że on lubi się wyłączyć.
Tendencje.
No, Kaski, gdzie jesteś? Już tam jesteś, ja pierdzielę.
A zobacz na mnie, ja tam cisnę.
No dasz radę, spokojnie.
Leci. Chłopie, śmigo.
No i tak jakby było więcej osób, to fajnie, fajnie, jakąś kukurydzę by się na kiszonkę zrobiło na dwie sieczkarnie. O, jeszcze, właśnie, w paczce sieczkarnia jest klasa chyba.
No. A, ona zarąbista jest, wiem, nawet którą dałeś.
No, naprawdę, lepsza niż oryginalna.
Ładna. No.
Tam stoi u nas na podwórku, to potem pokażę.
Ładna. Zachęcamy do pobierania.
No i oczywiście jak pobierzecie, ja tam dam cynk na fejsie, że będziemy grać. I wtedy śmiało bijać, może tam myślę 6 osób razem ze mną to da radę.
Jo, powinno.
Znaczy ja na pewno nie będę miał lagów, nie wiem, tam Miki raczej też nie, bo Miki nigdy nie ma u mnie lagów.
No.
Ja też nie mam chyba.
No, Kaskader też nie powinien mieć, nie wiem jak inni, nie? Jak tam jak ktoś przyjdzie z internetem 512, no to się nie dziwcie, że są lagi.
Bez kitu, nie? I potem będzie się spinał, ej, Bronczek, ale są u ciebie lagi, nie? I ten.
No, a jak się ma internet 512, to raczej się ciężko gra.
Ale jak gram na singlu, to nie mam takich lagów.
<laughs>
Mam większe.
Ogólnie zaraz będzie widać, jak mój pracownik świetnie przeciął pole. Z tym. Nie, chyba nie będzie widać.
Gdzie, które?
Na lewo jest ten co zboże, nie?
No.
To puściłem pracownika na jednym polu obok i przejechał przez całe pole tamto, co miał zrobić, i jeszcze przez całe pole to.
<laughs> Ale do rzepaku już nie dojechał.
Z gruberem. No bo tu już za dużo...
Zgruberował Bronczek pole, będzie prosto, że...
Ja pierdolę.
No.
<laughs> Najlepszy tytuł, kurde, pięciolecia.
Pięcioleci.
Chciałem powiedzieć roku, ale to nie było w tym roku.
Pięcioleci.
I to w sumie takie duże to pole trochę.
No sporawe.
No takie.
No to tak średnio bym powiedział.
O, widać na lewo teraz tutaj. Jak pięknie przejechał.
<laughs>
Normalnie straciłem tyle zboża.
Co coś glancuj.
Cycek, glancek.
Walduś.
No i ogólnie będziemy sobie pykać, jak będziecie mieli ochotę.
Czyli praktycznie wybierzecie to całe naraz, nie? Co ja tego?
No, zostaje kawałeczek, wiesz, ale to tam taki tam.
Ja nie wiem, ja nie widzę, co się dzieje z tyłu.
<laughs> W sumie nawet mniej wiszka Bronczek, wiesz, ogólnie tak.
Gdzie ty tak daleko jesteś ode mnie?
No bo ja jadę 15 na godzinę.
Jo, a ja 20. Czemu tak?
No nie wiem.
Bo
Myślałem, że będziesz miał tyle samo co ja.
może jak obciążyłbym, ale chociaż nie wiem, czy to się dało.
Ogólnie gdzie jest Adam? Adam miał z nami grać.
Ale u Adama była wczoraj kto?
Dziewczyna.
I co Adam musiał dzisiaj zrobić?
Odwieź się.
No właśnie. I potem jeszcze oglądał Samochód Marzeń, będzie pan zadowolony, absurdy drogowe. Był w kościele, zjadł obiad, więc pewnie będzie koło 15.
<laughs> Jaki plan dnia?
<laughs> Beka, nie?
No, około 15 to dużo osób dzisiaj przyjdzie.
<laughs> Jak to pole wygląda?
<laughs> To dużo osób przychodzi.
Które?
Ej, on dwa razy się przeciął chyba, co?
Właśnie ty, co tak dzisiaj?
Tak, dwa razy, bo pierwszym razem puściłem go, nie?
No.
To myślę, dobra. Przestawiłem go i sobie myślę, dobra, teraz na pewno nie przejedzie. Chuj, drugi raz przejechał.
No tak patrzę, takie... <laughs> Dobra, dobra.
Ej, co tak dzisiaj dużo, tak dzisiaj osób dużo przychodzi dzisiaj?
Chuj, to mnie tak słońce daje w oko.
Kazik jest nawet.
A Kazik skąd? Gdzie on, kurde, w ogóle był tyle czasu?
On to się chyba trochę uczy, co?
Chyba trochę.
Jo, chuja.
On maturę w tym roku chyba pisze, nie?
Ja też.
Zobaczysz, bo jak ty będziesz maturę pisał.
Ja się nie będę uczył.
<laughs>
Ja nie znam matury.
Ja też wątpię.
Nie no, zdamy się.
Ja też nie?
Kaski jaki tam, jak tam wywija tym rozsiewaczem. Ile masz jeszcze procent?
Wywija.
63.
To ładnie.
To grubo.
A ty, Miki, ile masz procent?
640 litrów.
A ja mam 593.
A widzisz? Mój ekonomiczniejszy.
A ja mam mniejszy bak.
Ja mam 273.
Jo. No to w ogóle się nie jest. <laughs>
No bo tamtym ja dużo jeździłem, bo maszyny ustawiałem.
Ale nawet...
O!
Ale żeś upaprał.
Jeszcze powiem, że w tym modpacku są przyczepy.
Maszyny.
Nie, przyczepy są zarąbiste. Na farmie stoją. Jedna jest do kiszonki. I chyba z trzy mam takie mniejsze do zboża. Fajne, fajne, naprawdę.
Polecam.
Fajne mody już są w 15 niektóre. Bo mówię o tych dużych, nie?
No.
Bo
Nie ma co, bo naprawdę.
do mniejszych maszyn to chyba wyszedł tylko fajny Ursus jeden.
Galante.
Ten z wysoką kabiną taki.
Jo? A chyba wiem. Ej, Bronczek, ja tutaj pojadę i wyrównam chyba, bo tutaj akurat wiesz, może akurat się uda to wziąć, bo taki tu jest wywijaz, nie?
No. No ja w sumie jadę teraz tutaj.
Jak kask dojedzie, jakoś się przetnie czy coś, nie?
No ja przecinam teraz, no.
No to luz.
W sumie włączę pracownika, bo pewnie krzywo przetnę.
Nie, tam głupoty gadasz.
Czemu jedziesz na czołówę ze mną?
Nie jadę, gdzieś moją prawą trochę.
<laughs> Znaczy... Trochę. <laughs> Trochę moją prawą ma kaski musiał skręcić jak...
Nie, bo on tak ma krzywo rozsiane tutaj.
No bo tak było krzywo pole rozsiane. Znaczy zasiane.
Dobra, dobra, teraz na pole zwalaj.
Jo. To nie przez pole.
Krzywo ci pole wmierzyli.
Nie przez pole. Fajny ten John Deere w środku. Mod ręki, wszystko.
Ładny, naprawdę.
Zajebisty. IC, IC ma chyba, czy jak to się nazywa tam. Nie IC, tylko no, Enable IC. Enable to jest chyba włącz, nie?
Nie wiem, nie znam się na angielskim.
Mamo, nagrywam.
Dzień dobry pani. Wszystkiego najlepszego.
Nagrywam, może mamy widać na aparacie teraz.
<laughs> Ojej.
Co? No nie, może ma przyjść u mnie i pogadać jeszcze ze mną. Przyjść tutaj, usiąść koło mnie.
Usiąść koło mnie.
No bo ja nagrywam, mama jeszcze będzie na tym, na filmiku.
Lecz...
No. Mamo, ale przyjdzie ma potem pogadać? Tak za 15 minut?
<laughs> Przyjdzie?
Nie wiem.
<laughs> Focha strzeliła, co?
No, było. I się śmiała, że siedzę w czapce.
Nie, to nie jest śmieszne. Nie jest śmieszne.
Że co?
Śmiała się, że siedzę w czapce.
<laughs> Może ci zimno.
Nie, ogólnie to coraz cieplej mi się robi.
<laughs>
Ale nie przez czapkę, tylko ogólnie 23 stopnie u mnie jest dzisiaj, nie?
Ty, no wiosna już.
To jest masakra. Tak ciepło było.
No, dzisiaj 23 stopnie, a za tydzień będzie śnieg leżał.
Nie, no myślę, że już nie będzie teraz.
Ty, no mogłoby już nie być szczerze, bo to tylko plany psuje już.
Ale się śmiała, jakby jeszcze w kwietniu dało śniegiem, nie?
Na Wielkanoc.
Ja bym się nie śmiał, bo to kwiecień plecień, bo przeplata trochę zimy, trochę lata. O. Proszę bardzo, taki wiersz.
Nie, ale naprawdę, jakby była lipa. Chociaż w zeszłym roku był w kwietniu na początku śnieg.
Za Wielkanoc.
No.
Na Wielkanoc.
No.
Przecież Wielkanoc biała była, a Boże Narodzenie normalnie ciepło.
No, bez kitu, nie?
A nie, dzisiaj naprawdę świetna pogoda jest. Kurde, gdyby tak cały tamten tydzień był, nie? To dzisiaj bym wydał zajebisty film.
No. No, ja bym dzisiaj nawozy pewnie wydał, jakby taki tydzień był tamten.
No. Ale teraz ten tydzień ma w ogóle cały być taki ciepły.
No, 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 właśnie też. Pogodę patrz.
A ile u ciebie w końcu Miki stopni jest? Bo ty zobaczyć byś, nie?
15.
No to i tak dobrze. To i tak jest ciepło.
No tylko u mnie słońca w ogóle nie ma, pochmurzone, nie?
No u mnie tak grzeje, że susiny, nie? Bezchmurne niebo. Naprawdę, mówię ci.
Kaski u ciebie?
No jest tak u ciebie.
<laughs>
Przecież daleko od siebie nie mieszkamy.
Łukaskiego nie ma pogody.
Zawsze jak u Kaskiego pada, to u mnie potem pada za 15-20 minut. <laughs>
No, ewentualnie
No zależy, w którą stronę idzie, nie? Bo ty mieszkasz, Kaski, na lewo od Mikiego, nie?
to zależy, z której strony patrzysz.
Zależy, z której strony staniesz i patrzysz.
Jak patrzysz na mapę prosto, na mapę Polski.
Ale prosto to znaczy w stronę morza, czy w stronę którą?
No normalnie patrzysz na mapę.
Ja jestem na środku, a Miki jest
Bo ty mieszkasz jeszcze w Kujawsko-Pomorskim. To ile mam do siebie? Ile ty masz kilometrów do Mikiego?
niecałe 50.
Z 50?
A do mnie?
Do ciebie, gdzie ty mieszkasz?
Ej, a to ty wtedy do Torunia ile masz?
Do Torunia?
Nie mam koło stówy.
Ja niecałe 50 chyba.
No ja będę miał ze stówkę.
Ja pierdolę. Ty, to czemu was na Minikowie nigdy nie ma?
No jak, nie przecież ja byłem.
No raz.
No, no bo ja nie wiedziałem, że w ogóle taka wystawa wcześniej jest, nie?
Aha.
Ja tak samo.
Nie pamiętam, co mi w chuja zrobiliście, że nie będzie was, nie będzie, a patrzę, idą dwa te. No Miki, tylko żebyś na czołówę ze mną nie jechał teraz.
Którędy jedziesz?
No ja jadę tym krótszym jeszcze.
No to dobrze, jadę ten dłuższy teraz.
No w tym roku na pewno na Minikowie będę.
No trzeba będzie jechać.
Ja też kawałek drogi mam do Minikowa z 250?
Nie, no na Minikowo ja mam około 150 gdzieś.
Nie, no 250 nie, przesadziłem, z 200. A...
My w tamtym roku byliśmy? Czy 2 lata temu? Nie.
Nie, 2 lata temu.
2 lata temu. To błądziliśmy dużo ogólnie, nie? Zanim tam dojechaliśmy.
No my golfem ładnie dojechaliśmy.
<laughs> Golfem, kurde.
Wolfem wszędzie.
Powoził się golfem, nie na Minikowo.
No naprawdę, golfem byłem i tyle.
Ha, a pani Halince powiedział, że do kolegi idzie. A był na Minikowie 250 km od chaty.
No nie... <laughs> No powiedziałem, że ja nagrywać. Albo to nie było ogólnie, no. Po co miałem wiedzieć?
Nie no, śmieję się przecież.
No ale w tym roku na pewno na Minikowo, na Bednary.
No, obowiązek, nie?
Ty, ale dopiero co Bednary była już...
Bez kitu, nie? Zaraz będą, zobaczysz.
Ja. Że zaraz wakacje, kurde.
100, 109 dni chyba, jak się nie mylę, czyli...
Do wakacji?
No.
Ale z weekendami?
I co?
Chyba z weekendami, wiesz?
Nie no, bez weekendów na pewno nie.
Tak? Znaczy nie, nie.
Z weekendami, tak mi się wydaje.
Nie, no ogólnie tak, no to.
A jeszcze sobie odlicz wolne, matury.
Praktyki 2 tygodnie.
Jo.
Ja mam praktyki dopiero w grudniu.
Jo?
Ale dopiero w drugiej klasie.
No. Ale ja, ile masz?
Ja mam na pewno...
Ty masz 2 tygodnie praktyk?
No ja mam od 13 kwietnia zaczynam.
A ja mam miesiąc. Cały grudzień.
Ta.
Co byś w domu siedział, czy co byś zrobił?
Znaczy nie tam miesiąc, od 1 do 20, nie? Aż jest wolne świąteczne.
No to... No tak.
No.
I co Miki byś zrobił? W domu siedział?
Znaczy wiesz co, niby tam mówią, że trzeba być jeden tydzień w szkole, a jeden tydzień u siebie, tylko co my w szkole będziemy robić, jak my ziemi nie mamy, nie?
Aha.
Więc pewnie będzie tak, że trzeba będzie po prostu, wiesz, do gospodarza iść tam załatwić jakiś podpis i tyle, nie? No będę pewnie w chacie siedział, to nie będę jeździł.
No a u nas praktyki takie, że do biura gdzieś, nie?
To dawaj do mnie.
No to jak Bolek miał, nie?
Miki, dawaj do mnie.
No i ja tam sobie załatwiłem już u taty, więc tam nie będę chyba nawet iść.
No to ty masz właśnie fajnie, nie? No ja sobie załatwił u Damiana albo u pana Krzysia, nie? A
Ale co tam,
Ewentualnie.
potem...
co ty byś miał u nich robić?
No po prostu, no iść na przykład, no pomóc tam przy oprzęcie i tak dalej, nie? No takie prace, no wiesz, wykonywać.
No to w porządku dosyć, jeszcze byś mógł nagrać coś.
No, o to mi chodzi, nie? To na pewno nagram. Takie po prostu, no pomóc w gospodarstwie jakby, tak? No, że nie ma się tam nauczyć.
A kiedy ty masz te praktyki?
Od 13 kwietnia, a w drugiej klasie mam chyba jakoś na jesieni.
No to już pogoda będzie, to już będziesz mógł nagrywać, co przecież ja pierdzielę.
No. Tylko mi, patrz, głupio mi to wypadło, bo akurat ja będę łubin siał i <laughs> akurat nie będę miał wolnego, jak będę siał. Bo łubin jakoś koniec marca chyba się sieje, początek kwietnia.
Aha. Znaczy nie wiem, nigdy nie siałem łubinu. Wujek siał, ale ja nie pamiętam, kiedy on siał łubin.
No jeżeli na zbiór, to niby tak mówią koniec marca, początek kwietnia, zobaczymy.
Jaki zbiór?
No na zebranie, no bo łubin się sieje na zebranie albo na przeoranie, tak? No bo on ma azot i to w sumie wiesz.
Aha, ja zrozumiałem, że ty chcesz w marcu już kosić łubin.
Nie, no co ty.
A jak na przeoranie, że co?
Zobaczymy. No że po prostu, no bo łubin, on ma te brodawki, to ci z tego, z powietrza azot wysysają, nie?
Łubin się
A ty siejesz na koszenie, czy na przeoranie?
No jak się uda to na koszenie, jak nie to się przyłoży, nie?
Aha. No może tak. Nie no, u nas pamiętam, że...
I tak będzie plus i tak.
Kurwa, jak bokiem lata. Że wujek zasiał łubin i dosyć dobrze na tym wyszedł.
Mhm. No bo łubin się sprzedaje ogólnie ponad stówę chodzi, nie?
Dobry plon miał.
Za tonę.
No a wiesz.
Tylko on mało wydajny jest w sumie. No ale no wiesz, wychodzi podobnie jak zboże tak naprawdę.
100 za tonę czy 100 za kilogram? Ty.
Za tonę.
Za to?
Nie!
Gdzie? Boże, za metr, o.
No.
Gdzie kurwa za ten?
Ej, Bronczek, żebyśmy na czołówkę nie pojechali, to ja to raz przy razie jadę, dobra? Bo ja to krzywo pociąłem.
Dobra, ja se przetnę tam gdzieś wtedy.
No właśnie.
Posiał.
Nie ma problemu. Aparat włączony, dalej nagrywa, dobra, spoko.
Krzywo posiał.
<laughs> Więc w sumie to się przyda. No i dopłaty do Łubinu teraz mają być niezłe, chociaż i tak już są mniejsze niż miały być, bo...
No, niby tam miało być duże dosyć, nie?
No ale się ludzie, wiesz, wszyscy połapali, że takie będą, to zaczął każdy łubin siać. W sensie, wiesz, że będzie łubin siał, to zadeklarował i teraz się zmniejszyły już i tak dużo, nie?
No.
Ale i tak wyjdzie mniej. Znaczy mniej kosztów jest, bo co? Nawóz na to nie siejesz tak naprawdę, no bo to przecież azot to ma. Więc azotu nie walisz. Oprysk jedynie od zielska potem i potem na uschnięcie chyba się daje, nie wiem.
Jak na uschnięcie.
No
No żeby on usechł, nie? No tak samo jak na rzepak pryskałem Roundupem na przykład.
Randa, pujesz.
Aha.
Żeby dosechł, nie? No tam wiesz, ja tam nie znam się, pierwszy raz będziemy sieli, więc zobaczymy.
U nas w tym roku łubinu... W chuj.
<laughs> Jeszcze więcej.
<laughs> Bo u mnie to właśnie na piaskach, nie? Sieją mniej więcej.
Ten gospodarz, co nagrywałem te nawozy właśnie u niego.
Mhm.
On łubinu 60 hektarów chyba?
To kurde, to z dopłat będzie miał w cholerę, nie?
60 hektarów łubinu. Rzepaku zasiał 20 hektarów w tym roku, wiesz, na próbę, bo nigdy nie siał.
Mhm.
I 20 hektarów na właśnie rzepaku i dobrze chyba wyjdzie na tym, bo na razie rzepak ładnie wygląda.
No dzisiaj, znaczy dzisiaj, Boże, ten rok nawet na rzepak taki, tak średnio, u nas bynajmniej, bo trochę śniegu nie było, trochę przymarzł, ale odbija już.
Właśnie u nas mało rzepaku, w ogóle ja nie znam kogoś, kto miał tak sporo, wiesz, sporo rzepaku zasiane, nie?
Mhm.
Tak to malutko mają.
Którędy jedziesz, Bronczek?
Jak jechałem teraz w tą, to będę jechał tą, co ty jechałeś.
Dobra, dobra.
Tą, co ty jechałeś, będę jechał. Tak, żebyś nie jechał raz przy razie, nie?
Mhm. U nas właśnie rzepaku dosyć dużo, ale to zależy od roku, nie? Jak się uda.
No, bo to jeszcze zależy od pogody. W tym roku tak, kurde, jakoś w ogóle dziwnie, nie? W marzec, początek marca, to taka pogoda jest.
W lutym jaka pogoda przecież była tak naprawdę, co?
No, już śniegu nic.
Mrozów może było z tydzień, jeżeli się nie...
No, no, ale fajnie, no, dobrze, nie? Tak krzywo masz tu dziwnie pojechane.
Wiesz, no. No bo jakoś tam wywiasy robiłem, właśnie dlatego nie chciałem się tam puszczać.
Aha. <laughs>
Sorry, nie?
Nie, no, da się wszystko. No, a w zeszłym roku, kurde, też. Marzec był taki dosyć w porządku, a w kwietniu jeszcze mrozy przyszły.
No, było, no widzisz, no, klimat się zmienia, widać, nie?
No i coraz właśnie... Ostatnio gadałem właśnie z rodzicami, to klimat się zmienia tak, że wiesz, już mniej zimy jest i coraz więcej ciepłego, nie?
No tak, ale jak ci przyjdzie zima, to ci huragan przyjdzie, jak Sawery czy coś, nie?
No, no.
Ci zawieje i potem ci...
Ja tam nie lubię zimy, najlepiej by kurde cały czas lato było.
Znaczy, też nie lubię, jak jest gorąco, tak, ale tak, żeby było, wiesz, tak, że sobie wyjdziesz na krótki rękaw i jest fajnie, nie?
Tak jak dzisiaj na przykład. No, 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 taki fajny, chłodny wiaterek jeszcze jak jest.
No. Zawsze wieczorkiem, tak latem fajnie jest.
Ja lubię sobie wieczorem nad jezioro pojechać.
<laughs>
No, wieczorem nad jezioro naprawdę tak. Jednego razu byłem u kolegi na imprezie.
Mhm. Nie pamiętam nic.
To poszliśmy się nad jezioro, on mieszka koło jeziora, nie?
Mhm.
Poszliśmy o godzinie pierwszej bądź drugiej w nocy, nie? I wiesz, taka zarąbista ciepła woda, nie? Jeszcze deszcz zaczął padać, w ogóle już tak fajnie, bo ciepła woda, wiesz, taki fajny deszcz zimny.
Taka nagrzana jak jest woda, to jest Boże, no jak mleczko takie, nie?
No, no, dokładnie. No. W zimnej wodzie.
Umiesz pływać?
No, ja umiem.
Znaczy, no wiesz, no. Wyrzucili go kiedyś tam za burtę, no i pływaj do początku.
No, a najtrudniej się było z worka wydostać.
<laughs> Bez kitu, nie?
<laughs>
Nie, ja umiem, ja się sam kiedyś nauczyłem.
Nie, ja tak powiem ci, na bliski dystans może bym przepłynął się, ale dalej na pewno.
Ja bym przepłynął dalej, ale ja bym się zmęczył szybko, wiesz? To jest to, nie?
Ła, no to moment, nie?
Bo mi od razu albo coś noga, albo coś ten.
Ale wolę nie ryzykować, tylko tam, gdzie mam grunt.
Ja lubię nurkować.
O.
<laughs>
No, nurkuję się fajnie. Dużo fajnych rzeczy da się znaleźć pod wodą.
Tak. <laughs>
Wiesz, jaką mieliśmy zabawę, żeby się nauczyć nurkować?
No.
Mieliśmy butelkę z piaskiem i rzucało się gdzieś, nie?
No.
I się nurkowało po nią. I kto pierwszy, ten lepszy, nie?
Myślałem, że ci ojciec piątaka rzucał i musiałeś znaleźć.
Nie.
<laughs>
Chyba że wtedy był mój, no to wtedy ja.
Ojciec psa wyrzucał i...
A kiedyś miałem bekę, jak sobie nurkowałem. Boże, młody byłem. Ile ja miałem? No nieważne, no kilka lat miałem, znaczy kilka lat, no.
Jaki byłeś młody? Tam parę.
No już przed gimbazem, tam piąta, może szósta klasa.
Mhm.
I z taką tą rurką nurkowałem, nie?
No.
Wierzę, tak no tam, że tam niby tlen, nie? Ja tak zanurkowałem, tak głęboko tej rurki się nalało tego wody.
<laughs>
A to też nie
<laughs>
Nie, ta rurka to jest tylko tak, żeby trochę się zanurzyć trochę, nie?
No tylko troszeczkę, nie? Jak głęboko pójdziesz, to możesz się udusić.
No to na pewno, nie? Ja nigdy takiego czegoś nie miałem.
Nie, beka była ogólnie, takie gogle były do tego.
Kiedyś na pomoście znalazłem okulary i płetwy i zarąbałem.
<laughs> A na drugi dzień poszedłem, oddałem.
Nie, bo była godzina już gdzieś taka 22, wiesz, nikogo nie ma, nie wiem, przyjechaliśmy z kumplami.
Za duże.
Patrzę, kurwa, leżą płetwy i okulary, w sensie. Jeden kumpel wziął płetwy, ja wziąłem okulary i tyle.
<laughs>
No co, jakby leżały całą noc, to ktoś inny by wziął, nie? Następnego dnia, a weźmiemy.
O Boże.
No i mam te okulary do dzisiaj.
<laughs> Fajne jakieś?
No, takie dosyć fajne. Kaskiet już skończyłeś?
Nie, ja się napełnić trochę. Trochę braknie.
Nie, ogólnie szybko i tak dosyć chyba poszło.
No dobra. No właśnie tak się dziwię aż ty, że my tak zapierdzielamy z tym.
Tam weźmiesz na raz, czy którędy jedziesz?
Ja już na raz biorę, no. Chyba, bo nie wiem, czy tam dalej nie jest szerzej.
Tam jest szerzej, to wrócisz się najwyżej.
No dobra.
<laughs>
W następnym odcinku, no jak już wyjdzie, to właśnie będzie ta kukurydza. Albo jakieś żniwa większe.
Ej, mój johndeere chyba się nie brudzi, znaczy koła mu się ubrudziły, ale...
Nie, nie, musi też nie brudzi chyba.
Koła chyba się zawsze brudzą.
Trochę mysz.
Bo teraz w ogóle jakoś inaczej jest w tym LS-ie, że koła są oddzielnie od modelu.
Możliwe. Może, ja nie mam pojęcia, słuchaj, naprawdę.
No ja tak słyszałem właśnie, że się inaczej robi całkiem. Na przykład jak wyszedł ten pierwszy kombajn, ten John Deere'a taki mały, nie? To koła w ogóle oddzielnie były do wgrania do mocu.
No, no. No widzisz, no może faktycznie coś jest. No ja to akurat. W tym to jest czarna magia.
Nie no, to akurat jeszcze coś ten. Wolę mapy, ale chociaż mapy mi się tak nie chce robić na razie.
Nudno jest.
No. Chyba, że ma...
Czy może nie tyle nudno, to trzeba mieć jakiś pomysł, ale tak.
No chyba, że się ma wenę, to wtedy tak, ale...
I budynki jakieś fajne, bo bez tego to...
Ale wenę będziesz miał przez pierwsze 3 dni, a potem się znudzi.
No dlatego zawsze się szuka budynku.
No bez kitu tak jest.
No dokładnie. Tak miałem właśnie. Chociaż miałem jedną fajną mapę, kurde, że żałuję, że ją...
Nie, najlepiej, powiem ci tak szczerze,
Na stary? Stary map?
Jaka?
najlepsza mapa.
Czy?
Kamas map.
Nie. Najlepsza mapa, która ci wyszła, to tą, którą wydałeś, tą jak to się nazywała.
Brączkowice.
No.
No to tam co filmy nagrywali, nie?
No, ta mapa.
To spoko.
Ja ją szybko zrobiłem, a wyszła zarąbista.
Naprawdę ładno.
A tam miałem w ogóle fajny pomysł na tą mapę, nie?
Bardzo mi się podoba.
Że dużo pól małych zrobić.
No to właśnie zależy od gustu, nie? Jaką kto woli i tyle.
Ale miałem fajną mapę przecież tą, co z kamazami jeździłem tam, a nie.
Pamiętam, co live'a kiedyś robili, więc takie lagi były.
No, ale wiesz co, żałuję, że tej mapy nie ten.
Tam ukształtowanie było spoko, nie?
No, kurde, szkoda tej mapy. A kompas sprzedałem razem z tą mapą.
<laughs> Mapa w gratisie poszła do Żyda.
Ty, może ona jest gdzieś wydana, trzeba zobaczyć.
No i bez kitu, nie? Komu kompas sprzedałeś?
Nie, młodemu sprzedałem.
A.
Może on jeszcze ma, ja muszę zobaczyć, ty.
Ej, bez kitu, weź się prześlij.
Jakby ją do 15 przerobił, tam były dosyć spore pola, to by fajnie było, nie?
Chłopie. Pośmigałby tam.
No, tam były fajne pola, dosyć takie duże.
Nie, fajna mapa.
Aparat dzisiaj się nie wyłącza, jest dziwne.
To dobrze, chłopie.
No bo ostatnio, kurde...
Albo się wcale nie nagrywa.
<laughs>
Nie, jakby się nie nagrywało, to by się wyłączył już dawno.
Weź nie kracz. A wtedy pamięci nie miałeś, jo?
No, ostatnio pamięci, a jeszcze raz przedostatnio to mi się w ogóle wyłączył.
<laughs> Może mu
<laughs>
No a teraz już...
się znudziło tak patrzeć na twoją mordę.
A teraz w ogóle to już będę każdy raczej film nagrywał z tym. Z kamerką, no.
Z aparatem, z kamerką. <laughs> Jak to...
Czasem mi nie jest czasem raz przy razie pojadę.
No. Jo.
Coś chciałeś zacząć mówić.
Bronczek nagrywa filmy z kamerką, a kamerka nagrywa aparatem.
<laughs> Mi ogólnie by się przydała jakaś taka lepsza kamerka internetowa, żeby nagrywać nią. Chociaż aparatem też jest dobrze.
No, ale lepsza jakość jest dużo, nie ma co porównywać.
No z aparatu na pewno. O wiele lepsze. Fajnie ten twój Johnny wygląda na bliźniakach.
Taki byczek.
No, taki byczek, byczek.
<laughs> Taki byczek myśl.
U mnie taki z siewnikiem zawsze jeździł.
Jo, z Amazonką.
Chociaż to jest RK, nie?
I jo.
No a tamto to był normalny. Z Amazonką na początku, teraz mają Horscha.
Ta Amazonka tutaj?
O.
Ta Amazonka była wielka, nie?
Ten Horsch jest chyba taki sam. Tylko wygląda mnie jak... Wygląda mniejszy jest po prostu taki, wiesz.
No ta Amazonka to była, Boże, taki potwór, nie?
No, to był dosyć taki spory już siewnik.
A miała skrzynię chyba dużą załadowawczą.
No, bo Amazonki ogólnie mają takie duże, a wiesz, Horsch to taki, wiesz.
No ale Horsch to no w sumie Amazonka też jest zarąbista, jeżeli chodzi o siewniki.
No ja nie wiem, czemu oni w ogóle sprzedali, kupuję Horscha, nie mam pojęcia.
Bo im się znudziło.
Możliwe.
<laughs> Kaski bliźniak.
Kaski się tam, kaski się bliźniakami bawi.
<laughs> Z bliźniaczkami.
Masz już rozsiane kaski?
A.
Dobra, to będziemy kończyć w sumie.
No luzik.
No, to do następnego. Dziękuję za obejrzenie. Trzymajcie się, pozdrawiamy, na razie.
Na razie.
Trzymajcie się, siemanko.